Laboratorium Pomiarowe RADWAG posiada akredytację Polskiej Jednostki Akredytującej P C A na wzorcowanie ciężkich wzorców masy, czyli do tysiąca kilogramów. Wzorcowanie takich wzorców odbywa się w pracowni masy specjalnie przygotowanej na potrzeby laboratorium. W pracowni wydzielono część pomiarową. Posiada ona swój niezależny fundament, odseparowany od fundamentu pomieszczenia w celu wyeliminowania drgań ze źródeł zewnętrznych. Pracownia została wyposażona w specjalną suwnicę, która zapewnia transport wzorców masy z minimalną prędkością. Takie rozwiązanie daje laboratorium możliwość położenia wzorców masy na szalkę komparatora z bardzo dużą precyzją. Referencyjne wzorce masy są przechowywane w specjalnych pojemnikach. Pojemniki te zabezpieczają je przed czynnikami zewnętrznymi. Wzorcowanie wzorców masy odbywa się na komparatorach produkcji RADWAG. Komparatory firmy RADWAG dają możliwość wzorcowania każdą metodą uwzględnioną w międzynarodowych zaleceniach O I M L. Laboratorium przeprowadza wzorcowanie metodą A B B A, to znaczy cykl pomiaru rozpoczyna od postawienia na szalce wzorca referencyjnego A, którego masa jest znana ze świadectwa wzorcowania. Wzorzec referencyjny stawiamy na szalce samocentrującej komparatora. Dzięki temu wektor siły nacisku równomiernie rozkłada ciężar obiektu na powierzchni całej szalki. Po dokonaniu pomiaru zatwierdzamy jego wynik, a urządzenie automatycznie przechodzi do pomiaru B. Na etapie pomiaru B dwukrotnie stawiamy na szalce obiekt badany i zatwierdzamy wyniki. Cykl pomiarowy kończymy, stawiając na szalce komparatora wzorzec referencyjny A.
Jeżeli dysponujemy wzorcem referencyjnym klasy wyższej niż wzorzec wzorcowany, mamy możliwość wyznaczenia masy wzorca wzorcowanego. Po przeprowadzeniu procedury pomiarowej otrzymujemy wynik, na podstawie którego możemy stwierdzić, jaka jest masa wzorca wzorcowanego i czy wzorcowany wzorzec spełnia wymagania metrologiczne w zakresie błędów dopuszczalnych. W przypadku, gdy masa wzorca nie mieści się w dopuszczalnych błędach, laboratorium, za zgodą zleceniodawcy, może dokonać adiustacji i doprowadzić jego masę do przyjętych kryteriów. Po wykonaniu adiustacji wzorca, laboratorium ponownie przeprowadza jego wzorcowanie. Wzorcowany wzorzec masy otrzymuje świadectwo wzorcowania. Świadectwo uwzględnia wszystkie niezbędne wyniki. W przypadku adiustacji wzorca, laboratorium zamieszcza na świadectwie wyniki wzorcowania przed adiustacją i po jej wykonaniu.